Tuściutka i zdrowa. Źródło kolagenu już w garze. Zupa keto. Hejka, witam na kanale Stare Schematy Płoną. A dzisiaj zrobimy, zrobię, ja zrobię zupkę keto, a la keto, taką warzywną. Tak, z papryki, cebula, czosnek, por, zmęczone życiem pieczarki. Wykorzystamy seler naciowy, marchew, pietruszka, brokuł, kalafior. To wszystko wyląduje w garze. Zrobimy zupę mocy, zupę keto. Po takiej zupce jest siła i moc. A mięsiwo, jakie użyjemy, to o takie. Ze skórą. Kalogen, tego się nie boimy skóry. Taki karczek poszarpany, ochłapy, ale się nada. Jest idealny. I kurze łapki. O, zrobi nam się taka żelatynka. Dużo kolagenu. Tylko trzeba pazurki poobcinać, szpony. <laughs> Środkowy palec. I taki żarcik. Dobra, ja się zabieram za mycie, krojenie warzyw i stawiania mięsiwa. Jak się gotuje już taki rosołek. Będę tu długo gotował. Z pięć sześć godzin na luzie, na bardzo malutkim ogniu. Aby tylko pykało. Tak jak się rosół gotuje. Zapraszam do oglądania. Na pierwszy ogień lecą kurze łapki, trzeba oczyścić. Pazurki po, <laughs> poobcinać, bo za długie. Tu w tych łapkach jest siła i moc na skrzypiące kolana. Polecam. Albo galaretkę sobie można z tego zrobić. Dobra, jedziemy z tymi paznokietkami. I następne. Ok, rabki oczyszczone, łapki, źródło kolagenu już w garze. Teraz bierzemy się za następne mięsiwo. Następne źródło kolagenu. Tłuszczyk, tego się nie boimy. To nasze paliwo, po tym mamy siłę i moc i dużo energii. Dobra, kroimy to w jakąś małą kosteczkę. Kroimy wieprzowinę w kosteczkę, jak się uda. Takie większe kawałki. O, z dwa centy, tak żeby było czuć coś pod zębem, nie? Że się mięsiwo je.
O. Zupka wyjdzie super, mówię wam, często ją robię. Taką michę takiej zupy zjem i cały dzień jestem najedzony. Skóra, niam niam. Nie każdy lubi. Trochę mięsa sobie zostawiłem, bo ta zupa za bogata by była, nie? Za dużo mięsiwa. I zrobię takie bitki. Robię bitki. Na to tylko sól, pieprz i nic więcej. I na, petal, na, na patelnię. Będzie pycha. O. Bitki, bitki. Dzisiaj tylko je popieprzę i niech leżą do jutra. Dwa dania za jednym zamachem. Dania? Tak, dania. <laughs> Zupa i bitki. Tylko pieprz. Jutro będę solił, jak będę smażył. Podczas smażenia dodam soli. To wszystko. O. Będzie super. Sól, pieprz i tyle. Cebulę przypalam na palniku, na gazie. Doda nam smaku i aromatu. Z łupiną. Łupina nam zostawi troszeczkę taki kolor słomkowy. Robicie tak? Na przykład do rosołu? Daj znać w komentarzu. Warzyna, warzywa już mam pokrojone. Brokuł i kalafior dam na samym końcu. Wiadomo, żeby się nie rozgotowało, nie rozpiertoliło. Czosnek zgnieciony. Pamiętam, babcia zawsze mi mówiła, zgnieć czosnek dwadzieścia minut do pół godziny przed spożyciem, żeby uwolnił swoje właściwości. Tak robię od lat. Albo jak się było chorym, to też dawała yy, taki gnieciony na jakimś talerzyku koło łóżka na noc, żeby wdychać te opary z czosnku. Taka wtrątka. <laughs> Dobra, jeszcze mi zostały pieczary do pokrojenia. I tyle. Zupa mocy. Wszystko przygotowane. Głąba, głęba, <laughs> czy jak to się mówi, też wykorzystam. Nic nie marnujemy. Zero waste, jak to się mówi. Czekamy, aż się rosołek zacznie gotować. Łyżka cyzakowa już gotowa.
Czekamy, zbierzemy pierwszą szumę i po jakichś dwóch godzinach dopiero wrzucę warzywa i pieczarki, a na sam koniec brokuł i kalafior. A cebula też wleci za jakieś dwie godzinki. I zbieram pierwszą szumę i tyle dla pieska. Nic innego jak białko, nie? Pieskowi też należy się. Idą ich. Tutaj herbatka z dzikiej róży i z białoporka. Jakieś szaleją mgły na świecie, trzeba się wspomagać. No, się robi klarowne, nie pyka nasza zupa mocy, zupka keto. I na tym etapie gotowania zupki keto daję tylko sól, trochę soli i kurde, zapomniałem, jałowiec, owoce jałowca i, i jeszcze liść laurowy, tylko muszę iść po niego na dwór albo na pole, nie wiem jak się u was mówi. Ładnie śniegu napadało, ale to nie o tym. Liść laurowy. O, obczepałem z niego śnieg, by się nie połamał przypadkiem. Rano. O, trzy listki stykną świeżego. Dobra, lecimy z powrotem do kuchni. Ale zima. Trochę warzyw mi zostało, których nie dodałem do zupy keto. Kalafior, brokuł i papryka. I zrobię z tego szybko kiszonkę. Solanka przygotowana. A tutaj ostatnio kisiłem trzy dni temu czerwoną kapustę. Też z papryką i z ziołami. Będzie o tym film, znaczy już jest o tym film, tylko nie wiem, który będzie pierwszy. Dobra, ja to wrzucam do słoika, kroję i zrobimy na szybko kiszonkę. No i kiszonka zrobiona. Chwila, moment, sekund pięć i tak to jest. Za dużo wszystkiego dzisiaj, za dużo wszystkiego, za dużo wątków. <laughs> Za dużo wszystkiego, nie obejmę tego. Miała być zupa keto, a już co jest? Kiszonka. Bitki były. A zupka sobie już tutaj pyka mięsiwo.
Dwie kawy pod rząd to nie był dobry pomysł. Latam jak poparzony. Ale z drugiej strony to i dobrze. Dobrze. Kiszonka zrobiona. No. I tak ma być. Zaraz pewnie będzie zjazd energetyczny i będzie lipa. Uuu. Minęło jakieś trzy godzinki. Kurze łapki wyciągłem, żeby się nie rozpadły. <clears throat> Żeby sobie zębów nie rozwalić przez przypadek. Jakbyś tak trafił na taką kosteczkę. To zaraz posolimy i się będę bawił, będę obgryzał. <laughs> Dobra, ja rzucam warzywa. Niech się dalej gotuje. Warzyna, warzywa i pieczarki wrzucone. Niech dalej sobie pyka jeszcze z dwie trzy godzinki. A brokuł i kalafior rzucę na końcu. A ja się biorę za obgryzanie tych oto łapek. Przyszła pora na brokuł i kalafior. Się pogotuje z dziesięć piętnaście minutek i będę to doprawiał. Już tak do smaku. Przyprawiam na samym końcu. Przyprawię, pogotuje się tak samo z dziesięć minutek i zupka keto gotowa. Super to wygląda. Jeszcze nie ma przypraw, a już pachnie. Sobie ładnie pyka zupka keto. A przyprawię to tak w stylu, jak flaczki się przyprawia. Pieprz ziołowy, papryka słodka, majeranek, yy, trochę Maggi. Oczywiście pieprz, sól, nie? I płatki chili, hot chili. I taki dodatek, żeby już było na bogato, suszone uszaki, grzybki. Wywar z grzybków jest najlepszy. Bardzo wskazany. Zupa keto. Przyprawiona, doprawiona, zwał jak zwał. Tuściutka i zdrowa. Ja już mam tutaj nalane w mis- michę. Zabieram się za jedzenie. To będzie wszystko na dzisiaj. Także polecam, róbcie takie zupki keto. Są zdrowe, syte, kaloryczne. Przychodzi taki czas, zaczynamy patrzeć, co się znajduje na naszych talerzach, na naszych stołach. A tutaj jest same zdrowie i moc. Jak Ci się podobało, to zostaw yy, subskrypcję, łapę w górę, w dół, jak Ci pasuje. Bądź szczery do bólu i miej dzisiaj wspaniały dzień. Jak jeszcze tu jesteś, napisz w komentarzu jestem. Do następnego. Pozdrawiam, dużo zdrowotności życzę.